Co to?
Jam jest trener rozwoju osobistego. Żeby osiągnąć sukces, musisz naprawdę tego chcieć.
Dobra, stąd ty nie chcecie widzieć tych mać.
Moja intuicja mówi mi, że z Piotrkiem dzieje się coś złego. To sprawa dla hackerman, aktywacja!
Hackerman!
Musimy wyjść z naszych stref komfortu. Piotrek, wytrzymaj! Myśl pozytywnie. Piotr nigdy nie poznał mojego sekretu. Nie wiedział, że to miasto jest bezpieczne, póki jest w nim hackerman! Chyba chcesz, żeby ludzie cię szanowali. Prawda, Piotrze? Wiedziałem, że Piotr jest poddany niebywałym torturom. Dlaczego mamy taki negatywny attitude? Nie miałem zbyt wiele czasu, dlatego do mieszkania coacha musiałem dostać się podstępem. Coach! Hackerman! Wypuść go, podły sukinsynu! Nie pokonasz mnie. Witam w Insightach, czyli krótkich filmach, w których mówię, jak wyjść ze swojej strefy komfortu. Piotrek, wstawaj, bo dłużej nie zniosę tego pierdolenia. Powiedziałem twojej matce, że nie przyjedziesz na święta. Tylko nie do strefy komfortu.
Łukasz?
Dla przyjaciół Łukasz, dla ciebie hackerman!
Hackerman!